Na razie czekajcie, bo nie mogę nic dla was teraz nagrać, bo na razie widzę same drzewa. To musicie mi wybaczyć. Jestem w okolicach, jak się jedzie na Zakopane. No co jest? Czemu to jest sam las? Dobra, musicie poczekać te parę sekund i nagram dla was widoki. O, rzeka. To jakaś ładny, bo tu jest jakiś ładny górski potok. Wow, ale zarąbiste domy tu są. No, podoba mi się tu. Aczkolwiek nie są one aż takie nie wiadomo jak duże, ale nie są takie małe. Tu na Podhalu te domy mają ostre dachy. To będę mógł się pochwalić Anglikom, jakie mamy budownictwo. Oni takie ciasne te kurniki budują się Anglicy. O, to jest ciekawy budynek z tym szpiczastym dachem. Wow, no super tu jest. O, jaki ciekawy budynek. To jakiś tor, a dokąd ten tor kolejowy prowadzi? Kurde, tu się rozwidlenie pojawia. Osielec. Miejscowość Osielec. O jasne, nikogo nie ma.